Nic się nie zmieniło. Tak samo wieje, już słychać huk na górze. Pogoda jest taka, wiesz, na granicy działalności. Jak ktoś jest twardy, to pójdzie, a jak ktoś jest miękki, to raczej będzie czekał.
Ja czuję, perspektywy nie mamy.
Z każdą chwilą dnia będzie lepiej.
Wydaje się, że te prognozy to ale K dwa tak nie dotyczą, że K dwa ma swój mikroklimat.
O kurwa, ale lawina.
Nie takie rzeczy ze szwagrem robiliśmy.
W garażu.
Polak i Francuska czekają na pomoc w Himalajach.
Rewol schodzi, jest w tej chwili na sześć dziewięćset. Ja myślę, wiesz, to jest normalne, że się ratuje człowiek.
Elizabeth!
My mówimy, że nie da się, że jest akcja zakończona, a Adam mówi nie, lecimy po...
Nakręciłeś bańkę, a teraz się wypierasz, że zrobił za ciebie ktoś inny, no.
Dla mnie szokujące jest, że możesz bardziej wierzyć w to, co czytasz w mediach, niż odpowiedź, którą ci udzielam.
Stałeś się stroną.